Siema, tutaj Hazzelnut, wy oglądacie poradnik, jak nagrywać gameplaye i różne tego typu rzeczy. Co ja sobie włączyłem? Dobra, nieważne. Co nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebny przede wszystkim program MSI Afterburner, który wygląda o tak. Znajdziecie go w linku w opisie. Generalnie służy on do podkręcania komputera i TSTP. Tutaj proszę bardzo, ładny wykres. Ale użyjemy go do przechwytywania wideo. Wchodzimy sobie tutaj w ustawienia settings. Przewijamy tym tutaj o pięknym klawiszem, aż dojdziemy do przechwytywania wideo. Tutaj mamy ustawienia. Ustawienie przechwytywania wideo, czyli klawisz, na którym mamy start stop. W moim przypadku jest F11. Dalej tu mamy ustawienia, kompresję, jaką sobie format, nie? Jakość. Proponuję 60%. Rozmiar ramki, pełna ramka, czyli pełny ekran. Nagrywacie pełnym ekranem, nie? Tutaj możecie sobie dopasować pół ramki, jak na przykład macie słaby komputer albo jeszcze 1/4, coś takiego. Nie? Ilość klatek na sekundę to możecie nawet dać milion, nie no, to jest 100 max. Ale ja polecam 29, 30, bo i tak YouTube wam więcej nie ogarnie. To nie wiem, czy do czego służy, ale u mnie jest wyłączony folder, no to folder, do którego wam się zrzucają filmy. Tutaj macie źródła dźwięku, tu w moim przypadku jest to mikrofon i głośniki, czyli nagrywa to, co mówię i również dźwięki z gry. Ok, jak już to mamy ogarnięte. Jak będziemy wiedzieli, skąd będziemy wiedzieli, że MSI Afterburner działa, nie? Wchodzimy sobie chociażby tutaj, o, to wyciszymy, bo jeszcze nie przyszło, a ja zanim jeszcze wrzucę ten filmik, to może tego jeszcze nie być na moim kanale.
Siema, z tej strony Hazel.
Full screen. Poznamy po tym, że w lewym górnym rogu będzie fioletowa, takie coś. U mnie jest zielone, bo sobie zmieniłem, ale fioletowe takie kręcące się kółeczko będzie i to znaczy, że nagrywamy. Nie powinniście odczuć tego, że nagrywacie, bo MSI Afterburner jest naprawdę takim programem, który mało zajmuje pamięci i w ogóle nie czuć tego, że nagrywacie. Następnym programem jest Camtasia Studio. Wygląda ona tak, to jest akurat siódemka, najnowsza jest ósemka, ale ósemka, do ósemki nie ma kraka, także wiecie, nie? Tutaj sobie daję import media i co tam chcemy sobie wrzucić. Na przykład coś takiego, o. Tu sobie wrzucamy. No, nieważne. A tu, ok.
Tu sobie sklejamy, jak na przykład nagrywamy do fragmovie, jak nagrywamy, to można sobie skleić, nie? Audio sobie wrzucamy i te sprawy. Tutaj proszę bardzo. Tu klika się to, no i się renderuje później. Nie wiem, co tak robi, bo nie mam czasu. Następnie używamy FreeMake Video Converter. Tak on wygląda. On przede wszystkim zmniejsza rozmiar wideo. Co tu mamy fajnego? Tu wrzucimy to chociażby. Dobra. Najlepiej jest do YouTube'a wrzucić na MP4. Klikamy to tutaj. Niestandardowy. To sobie trzeba pozmieniać, bo później wychodzą kosmiczne rozmiary. Ja mam takie ustawienia, takie polecam, są najlepsze. Nie opłaca się więcej dawać FPS-ów. Szerokość, wysokość to mam to HD pod YouTube'a. No i tyle konwertujemy, bla bla bla, tego nie dajemy. X. Wchodzimy sobie na YouTube'a. To jest kurwa. Dobra, wchodzimy na YouTube'a, no i tam uploadujemy i jesteśmy szczęśliwi po 2-3 godzinach, w zależności od tego, jakiego mam neta, po 2-3 godzinach. Jesteśmy szczęśliwi, bo już mamy naszego fragmovie, czy tam cokolwiek wrzucone i cieszymy się, bo za chwilę nas będą hejtować, że jesteśmy frajerami i te sprawy. <laughs> Dzięki za obejrzenie filmiku, komentujcie, subskrybujcie. Pozdro.